Witajcie w powtórce błyskawicą w losowaniu na dziesiąte tiery. Mamy tutaj Fiord i na pewno mocny polski niszczyciel czołgów, który niestety byłby dużo mocniejszy, gdyby ten pancerz na froncie faktycznie dawał radę. Jak tutaj sobie bohater z tym poradzi? Nie wiem, zobaczymy. Na pewno I S siedem z dość dużej peny na goldzie nie słynął, więc tutaj jeśli odpowiednio podbije <coughs> podbije kadłub, to może zablokować naprawdę sporo uszkodzeń. Niestety, ale obawiam się, że reszta rywali może mieć z nami łatwą przygodę. Łatwą w sensie dla nich. Każdy strzał to może okazać się tym, który nas niestety przebije. Tutaj jeden i siódmy już nie dojedzie, przynajmniej na tą flankę, na którą my byśmy chcieli pojechać. Pilnujemy Tesaka, taktyczny heczek ładowany. Tutaj osiemset uszkodzeń jest raczej pewne, o ile tylko w ogóle w niego trafimy, bo z tą celnością to może być niestety problem, bo ona jest tutaj fatalna, chociaż i tak zdecydowanie lepsza <laughs> niż na wielu innych T D K-ach. Czy celność jak celność. Bardziej tutaj chodzi o czas celowania, który troszeczkę zajmuje. Bohater i tak dobrze dopieścił swój pojazd. No, gdyby tylko tutaj wrzucić fioletowy dosyłacz, fioletowe żyćko, to byłby praktycznie idealny czołg. Być może zamiast życia albo dosyłacza wziąć, wsadzić mu turbo. Też może się tutaj przydać. No Tesak z takiej odległości jednak mimo wszystko będzie miał duży problem, żeby spenetrować nasz pancerz. Dla nas bardzo dobra informacja, dla niego nieco gorsza. Tylko teraz tak, z dobrych informacji za bardzo tutaj niestety nie widzę, ale ze złych Eseta pojechała, zobaczcie gdzie. Ona walczy z U D S-em na drugiej flance. Ja rozumiem, że może tutaj bać się isów, mausów, mamutów, ogólnie takich dobrze opancerzonych czołgów, ale no kurde, bez przesady, nie jechać jak med, ale tu już błyskawica dojechała na pozycję i mamy solidne osiemset w Mausa, zaraz może być kolejne osiemset drugiego. Nawet jeśli uda nam się przebić tego po raz kolejny, to będzie wtedy już na ogrysku i to byłoby dla nas na pewno dosyć ważny obiekcik. dwa siedem siedem powinien zacząć palić wrotki już jakiś czas temu. Tutaj stracił za dużo czasu, jeszcze nam tutaj Mausa blokuje dolna płyta. To powinno było siąść, niestety nie weszło, ale B Z K zmieściła w nas pocisk przeciwpancerny. No tutaj niestety, ale na błyskawicy może być problem, gdybyśmy chcieli sobie w miarę spokojnie pograć, bo musimy wyjechać, wychylić, strzelić, schować się. Nie mamy za bardzo gdzie podbić naszego pancerza, tak żeby on był grubszy, żeby jego efektywna wartość była jeszcze większa. Niestety nie ma tu takich typowych nasypów, a rywale grają na dosyć blisko. Tutaj i siódmy, przeciwpancerny.
Przebija nas. Niedobrze, straciliśmy już praktycznie połowę naszego życia, jak nie więcej. B Z K siedemdziesiąt pięć jest w nas wcelowana, więc to na pewno będzie dla nas bardzo duży problem. Tym obiektem dwa siedem siedem popełnia jeden zasadniczy błąd, no niestety, ale wyjeżdża frontem. Gdzie przy isie jeszcze byłbym w stanie to zrozumieć, ale jednak dolna płyta. Tutaj przy tym czołgu niestety to jest bardzo duży problem. Gracze bardzo często nie wiedzą, jak sobie z nim radzić. Mausik nad nami, na szczęście się tutaj odbija, odsłania dolną płytę, ale już rywale robią wylew. Maus, Minotauro i siódmy B Z K. Drugi Maus tutaj, nasi mogą mieć naprawdę duży problem. Możemy skończyć tego Mausa i udaje się to zrobić. Niestety teraz Minotauro wjeżdża na bok Mausika i będzie go doiło. Jest to na pewno niezbyt przyjemna dla niego sytuacja. Tutaj też nasze T D ki z góry snajpią. Niestety nie do końca celnie pada Grille piętnaście. Tu możemy złapać bicie. No właśnie, tego Minotauro, zanim on znajdzie bicie na nas. Mausik wciąż ma sporo punktów wytrzymałości, niestety i tak zdecydowanie mniej niż wszystkie czołgi rywali, które w tym miejscu się znajdują. Co prawda jest I S na ogrysku, ale jednak mimo wszystko ten Maus i B Z K mogą stanowić dla nas ogromne zagrożenie. Na szczęście Maus jest na dobicie i już zaraz będzie po nim, więc można się zabrać za kolejny... Można się będzie zabrać za kolejny czołg. Tutaj troszeczkę mapa i przeszkody terenowe bohatera wykiwały, bo nie powinno być tego Mausa już w bitwie, a tak niestety nasz Mausik ma o pięćset H P mniej. My jesteśmy tutaj z nim sami praktycznie do pomocy. B Z K zjeżdża, tutaj I S jest w miarę zamknięty, nie wyjedzie na nas, nie znajdzie na nas bicia, więc można strzelić w B Z K. Ale drugi z pleców wjechał na górkę, wjechał na tą, na to wzniesienie, jak zwał, tak zwał i nas niestety przebił. Duży problem. Na plecach jeszcze W Z K sto trzynaście G F T. Oj, to może być dla bohatera nawet zgon, on jej nawet nie widzi. Troszeczkę takie tunnel vision, ale udało się odbić ten pocisk. Na pewno na farcie, tym bardziej, że to był hit. Ale teraz cel skończyć W Z K. Za B Z K, za W Z K weźmiemy się później. B Z K może nam uciec, na szczęście zablokowała się o przeszkody terenowe. Tutaj liczymy na naszych snajperów i zobaczcie, jak tutaj ładnie te wszystkie pociski latają. My ładowaliśmy, ale Batchat W Z K zdołał zdjąć. Niestety pojawia się Grille piętnaście tutaj. Taktyczny haeczek jak najbardziej może być dobrym pomysłem, jednak dystans jest całkiem spory, ponad dwieście metrów. No taki hajek mięciutkiego grilla może dać nam pewne osiemset uszkodzeń, tylko musi to być pewne osiemset uszkodzeń, bo bohater jest dla niego na strzał i tym grillem może poczuć się zbyt pewnie. Gdyby nam polosowało nawet najwyższy damage, nie jesteśmy w stanie go skończyć bez pożaru bez wysadzenia. Tutaj muszą być dwa strzały i nieważne jakby bohater się starał, to musi wejść. Po raz kolejny. Nie trafiamy tak oczywistej pestki, to może się dla nas zemścić. Nie ma snajpera, więc musimy sobie sami poradzić z tym grillem. Na pewno ten jeden strzał z całkiem przyzwoitą rolką może nam tutaj w zasadzie odrobinkę pomóc. Niestety jednak mimo wszystko nasza drużyna się ulewa, grillem się odbija z hita. Kolejny pojazd, który odbija się z hita. A wcześniej pamiętacie, jak nas dziurawili z przeciwpancernych, no może tutaj mieli nieco mniej spanikowaną rękę i była okazja, żeby lepiej w nas przycelować, ale nie oszukujmy się, nas już w tej bitwie powinno nie być. Grillem wyjechał nas za bardzo wcelowaną błyskawicę. No, dwa razy. Nie powinno go być dużo wcześniej, ale i tak udało się tutaj coś ugrać dla siebie. Niestety teraz rywale wjeżdżają w kapa. Tutaj może zmierzać Is albo Cocodrillo i pytanko, <laughs> który z nich to akurat będzie, bo jeśli Cocodrillo, no to okej, może uda nam się wbić w niego dwie pestki. Is też raczej bez większego problemu. To wszystko zależy od tego tylko, jak oni tutaj wyjadą. Jest parę wraczków, nasza dolna płyta w teorii wydaje się być zasłonięta, więc tutaj bohater też może nawet ten jeden pocisk odbić, tylko no niestety ta dość spora przewaga liczebna przeciwników może nam nie dawać zbyt dużych szans na wygraną. Jednak bohater jest sam na pięciu, ale ma nastrzelane prawie dziesięć tysięcy uszkodzeń. Właściwie jedna pesteczka i dyszka będzie przekroczona. Tutaj przebijamy tego Isa, no niestety on nas też przebija, ale przeładujemy piersi, więc może nawet będzie jedenaście tysięcy. Tutaj kończymy przeładowanie. Ostat... Ostatnia sekunda i obiekt dwa sześć jeden pojawia się na radarze. No niestety tak się skończyła nasza przygoda. Tutaj bohater był na pewno przygotowany, żeby być może nawet tego Isa zniszczyć. On był w zasięgu ręki, tylko ta arta przebrzydła nas tutaj dosięgła i trafiła niemalże centralnie, niszcząc pojazd naszego bohatera. Walczył do końca, został się jako ostatni na polu boju, ale niestety poległ. Mam nadzieję, że taka powtórka Wam się podobała. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.